Cześć, tu Patrycja Ekati. Jestem facylitatorką metody Psy-K, trenerką emocji i praktykiem pracy z podświadomością. Od lat zajmuję się tym, jak wzorce, schematy i przekonania kształtują nasze życie, relacje i poczucie własnej wartości. Postanowiłam nagrać ten odcinek, bo ostatnio na jednej z sesji usłyszałam zdanie, które bardzo mnie zatrzymało. Klientka powiedziała: ja to mam problem z zaufaniem wszechświatowi. I to zdanie wracało do mnie później jeszcze długo, bo zdałam sobie sprawę z tego, jak bardzo to pojęcie jest dziś no, jednocześnie popularne, ale i kompletnie niezrozumiałe. Jak często mówimy o zaufaniu wszechświatowi, a tak naprawdę każdy z nas ma w głowie coś zupełnie innego. I jak wiele cierpienia bierze się nie z samego braku zaufania, tylko z tego, że mylimy zaufanie z rezygnacją, z biernością albo z magicznym myśleniem. Dlatego chcę dziś bardzo spokojnie i bez takich duchowych sloganów opowiedzieć, czym dla mnie jest zaufanie wszechświatowi i dlaczego uważam, że no, nie jest to temat ezoteryczny, tylko bardzo konkretny, psychologiczny i głęboko związany, uwaga, z naszym poczuciem bezpieczeństwa. Zacznijmy od czegoś prostego. Jeśli przyjrzymy się życiu uczciwie, to zobaczymy, że ogromna jego część i tak nie jest pod naszą kontrolą. Nie mamy wpływu na to, czy wychodząc z domu potkniemy się i złamiemy nogę. Nie mamy wpływu na to, jak zachowa się drugi człowiek, co go uruchomi, co w nim wygra. Nie mamy wpływu na timing wielu zdarzeń, nawet jeśli robimy wszystko, wiecie, jak trzeba. I większość z nas jednak żyje tak, jakby pełna kontrola była możliwa. Jakby wystarczyło się wystarczająco postarać, przewidzieć, zabezpieczyć i napiąć, żeby coś przypadkowo poszło nie tak, nie poszło nie tak. I w tym miejscu bardzo często pojawia się lęk tak naprawdę przed zaufaniem, bo zaufanie wszechświatowi wielu ludziom kojarzy się z oddaniem steru, z puszczeniem odpowiedzialności, z ryzykiem, że coś się wyda- wydarzy bez naszej zgody. A to jest pierwsze wielkie nieporozumienie. Oddanie spraw wszechświatowi nie oznacza, że my przestajemy działać. Nie oznacza, że mm, niech się dzieje, co chce.
Oddanie oznacza coś znacznie, znacznie dojrzalszego. Robię wszystko, co jest w moim zakresie wpływu, a potem przestaję kontrolować rezultat. Przestaję trzymać przyszłość w napięciu, bo kontrola i odpowiedzialność to nie jest to samo. Odpowiedzialność to świadomość swoich wyborów. Kontrola natomiast to próba zarządzania tym, na co i tak nie mamy wpływu. I bardzo często brak zaufania do wszechświata nie wynika z braku wiary, tylko z lęku przed utratą tej iluzji kontroli. Z lęku przed tym, że jeśli puszczę, to coś mnie zaboli, coś mnie zaskoczy albo coś mnie przerośnie. I teraz dochodzimy do kluczowego pytania. Czym w ogóle jest ten wszechświat, o którym my mówimy? Bo dla jednych jest to jakaś zewnętrzna siła, dla innych los, dla jeszcze innych Bóg, a dla części ludzi to słowo jest w ogóle na tyle abstrakcyjne, że w ogóle je odrzucają. I to jest bardzo ważne. Wszechświat nie musi być rozumiany jako istota. Dla mnie, w takim dużym uproszczeniu, jest to pole informacji i rezonansu. Wyobraźcie sobie takie ogromne pole, w którym istnieją wszystkie możliwości, wszystkie potencjały i wszystkie scenariusze. To pole ani nie nagradza, ani nie karze. Ono odpowiada. I teraz clue nie odpowiada na słowa, które wypowiadamy, nie odpowiada na afirmacje. Ono odpowiada na stan, na spójność między tym, co myślimy, co czujemy, w co wierzymy i na co jesteśmy naprawdę gotowi. I kiedy mówię tutaj gotowi, nie mam na myśli tego, co aktualnie deklarujemy, tylko to, co jest możliwe do uniesienia przez nasze ciało i układ nerwowy. Bo bardzo często mm, zdarza się, że ktoś mówi, chcę relacji, ale na poziomie ciała jest w permanentnym napięciu, w czujności, w lęku przed tą bliskością. Czasem ktoś mówi, ufam, że będzie dobrze, ale pod spodem jest przekonanie, że jeśli coś pójdzie nie tak, to ja sobie nie poradzę.
I pole informacji reaguje nie na deklarację, tylko na dominujący sygnał. Dlatego rezonans nie ma nic wspólnego z pozytywnym myśleniem. Rezonans to spójność. To jest, ja już o tym mówiłam kiedyś w podcaście, to jest trochę jak radio. Nie zmuszasz radia, żeby złapało stację. Nie stoisz nad nim i nie krzyczysz na nie, prawda? Dostrajasz częstotliwość. Jeśli nie słyszysz muzyki, to nie dlatego, że radio się na ciebie uwzięło, czy że cię nie lubi, tylko dlatego, że nie jesteś jeszcze na właściwej fali. I w tym miejscu też warto powiedzieć coś ważnego, bo to często budzi opór i poczucie winy. Rezonans nie oznacza, że wszystko, co jest trudne, to sami sobie przyciągnęliśmy. Trauma na przykład to nie jest efekt złej wibracji, a choroba nie jest karą. Pole rezonansu nie tłumaczy, dlaczego coś się wydarzyło. Ono tłumaczy, dlaczego coś się utrzymuje, albo dlaczego coś jest w danym momencie niedostępne dla ciebie. To ogromnie ważne rozróżnienie. I teraz warto też spojrzeć na to, jak różni ludzie podchodzą do tego zaufania wszechświatowi, bo bardzo często problemy z tym zaufaniem nie wynikają z braku świadomości, tylko z tego, jak działa ich układ nerwowy. Są osoby, które mają bardzo silną potrzebę kontroli. To ludzie, którzy często ym, wcześniej musieli być, wcze- zbyt wcześnie musieli być odpowiedzialni, musieli ogarniać swoją rzeczywistość, bo nikt za nich tego nie zrobił. Dla nich zaufanie brzmi jak zagrożenie, jak ryzyko chaosu. I kiedy mówią nie ufam wszechświatowi, tak naprawdę mówią boję się, że jeśli puszczę, to wszystko się rozsypie. Tu nie chodzi o duchowość, tu chodzi o bezpieczeństwo. Są też racjonaliści. Ci, którzy mówią, że nie wierzą we wszechświat, bo dla nich to zbyt abstrakcyjne. I bardzo często są to ludzie, którzy wcale nie mają problemu z zaufaniem, tylko z językiem. Dla nich wszechświat spokojnie można zastąpić słowami typu proces, system, sprzężenie zwrotne, biologia. Oni nie muszą wierzyć, oni wystarczy, że zrozumieją. Są osoby, które uciekają w duchowość i wtedy mówią, że one wszystko oddają wszechświatowi. Ale pod spodem jest unikanie odpowiedzialności, konfrontacji i trudnych emocji. To nie jest zaufanie. To jest dysocjacja. Bo zaufanie zawsze ma korzenie w ciele, a nie w oderwaniu od niego.
Są też ludzie, kiedy, którzy kiedyś bardzo ufali, a potem coś ich złamało. Tacy zranieni idealiści. Oni y, często mówią, że wszechświat mnie zawiódł. Ale jeżeli przyjrzeć się bliżej, to widać, że to zaufanie było dla nich transakcją. Ja będę dobra, a ty dasz mi za to nagrodę. I kiedy nagrody nie było, pęka cała narracja sensu. Tu nie odbudowuje się wiary. Tu trzeba należeć, należy odbudować bezpieczeństwo. I wreszcie są osoby, które doszły do takiego dojrzałego etapu zaufania. Yy, I to nie są ludzie, którym zawsze się układa. To są ludzie, którzy wiedzą, że nawet jeżeli się nie ułoży, to oni się nie rozpadną. I to jest klucz. Bo dojrzałe zaufanie wszechświatowi nie brzmi, że nic złego mi się nie stanie. Ono brzmi, cokolwiek się wydarzy, nie stracę w tym wszystkim siebie, nie stracę dostępu do siebie. I to jest ogromna różnica. To jest moment, w którym zaufanie do wszechświata spotyka się z zaufaniem do siebie. Bo jeśli nie ufam sobie, że rozpoznam, co jest dla mnie dobre, jeśli nie ufam sobie, że odejdę, kiedy pojawią się czerwone flagi, jeśli nie ufam sobie, że poradzę sobie z rozczarowaniem, to nie chodzi o wszechświat. To chodzi o brak wewnętrznego oparcia. Wszechświat nie selekcjonuje ludzi za nas. On dostarcza doświadczeń. Selekcja należy do naszej świadomości. Kończąc, chciałabym Cię zostawić z taką myślą, która dobrze dosyć to wszystko zbiera. Zaufanie wszechświatowi to nie wiara, że życie będzie zawsze zgodne z naszym planem. To zgoda na to, że nawet kiedy nie jest, my nadal jesteśmy w sobie bezpieczni. Bo wszechświat nam nie obiecuje komfortu, tylko spójność z nami. Dziękuję Ci, że zostałeś do końca tego podcastu. Zapraszam do obserwowania mojego fanpage'a Na skrzydłach świadomości.